Ha, halo? Na, na, nagrywa się? <clears throat> O, siema. Wi, witam was na pierwszym live'ie. <clears throat> W ogóle mo, moim pierwszym live'ie. Jeszcze sprawdzę tylko coś na dru, drugim telefonie. Siema wszystkim, siema. Cie, ciekawe, czy, czy ktoś już w ogóle jest. Dzisiaj będziemy gra, grali w, pu, w P U B G. Za, zaraz tylko spra- sprawdzę na drugi, drugim telefonie, czy się nagrywa. Ogólnie to moja pierwsza su- subskrypcja. Tfu, tfu. Ym, tra- transmisja na żywo. <clears throat> Dobra. Czekajcie, to już spra- sprawdzam. Um, no, dobra. Nagrywa. YouTube. O, YouTube na dru dru drugim telefonie. Halo. No. Już było. No nie teraz, nie będę akt... Czekajcie. Halo? Dobra. O nie, no dobra, kurde. Za, za... Sorry, ale mi się na YouTubie na drugim telefonie sko z konta. Miniatura. <coughs> Kurde. Um.
Do, do, dobra, tam, tam wi, wi, widzę, że już de, Delight wsze, wszedł. Po, pozdrawiam. Ym, no i więc za, za, zaczynamy. Ja tu na drugim telefonie mam cza, czat. <clears throat> No, więc za, zaczynamy. Dobra. Po, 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 pozdrawiam wszy, wszystkich, kto jest. W sumie na razie nikogo nie widzę. Kurde, tel, telefon mi się dru, drugi ści, ścina. Aj. Nie, no dobra, nie będę sobie podgłaśniał. Do, do, dobra, ku, ku, kurde, mu, mój pie, pierwszy stream. <clears throat> Subskrybujcie mnie. Dobra, rzucimy w ciebie, ty, yy, jak on się nazywał, ma marshmallow. Bum. Kurde, nie uciekniesz mi. I cyk, jabłka. Gram ogólnie składy. Je, jeszcze raz pozdrawiam wszystkich, chociaż na drugim telefonie widz, widzę, że to zaraz ta, tam, tam go do kogoś napiszę, że, że mam live'a, żeby, żeby wbi, wbił. Ale, ale ten mój telefon stary jest. Ym, dobra, czekajcie.
Okej, jest, jestem ziomy, już mam jakąś broń. Y, czy sobie zamienić? No dobra. Biorę to. Bandaże za, zawsze się przy, przydadzą. Te, tego akurat ni, nigdy nie za dużo. Tam jest gościu. Czekajcie, o. Ja ostatnio bardzo dużo z czegoś takiego korzystam. Wie, wiecie? Ale... Ania nie, bo, bo, bo tam gościu go powalił mu, mój, okej. Kurde. O, wszystkie bronie. Yy, nie, nie, tego nie, nie biorę. Tutaj, o, tam magazynek. Zaraz, pro, proszę. Tam goście się krę, kręcą. Zaraz na, na nich pół, zaraz ich do, dojadę. O, zeza. Ym, no dobra. Hal, halo, coś ciekawego. Żo, żądam ten. Czekajcie. E, elo, elo, trzy, trzy, dwa, zero. Jestem. Na razie nie, nie ma tu ża, ża, żadnych gości. Tylko tam mu, mój jednego powalił, albo dwu, dwóch, albo nie zwróciłem uwagi, ale jed, jednego powalił na pewno, bo już na jednego zwró- zwróciłem. Nie, nie, nie ogląda, ale to mój pierwszy stream. Ta, tak się stre- stresuję. <clears throat> Dobra, tam były strza- strzały. A, tam, tam się nasi, nasi strzelają. Ile, ile lu, lutu? Dawajcie amunicję. Amunicję wyrzucam, bo mam plecak tylko drugiego poziomu. Jak, jak tam cza, czat, dobra. O, za, za, zabił gościu jednego.
To chyba ogólnie jest snajperka. <clears throat> Dobra, to zaraz tam dźwię-, dźwięki w tle. Y, ale po to nie, to jest do, to snajperka. Już jest na tak, dropal. Nie, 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 nie. To tutaj amunicja. Tutaj energy drinki, tu amunicja. No dobra. Y, chyba cza, czas stąd wy, wyjść, bo tam z, ty, z tym moim drugim sojusznikiem może. Y, Okej. Ja mam, ja mam w miarę, w miarę dob, dobry lód. Więc tak. Ym, czek, czek, czekajcie, bo tu był supresor S M G. A, a to, aha! Backpack level, level dwa. On był lepszy. Nie. Tam dać. Z, y, zaraz. Chyba. A nie, nie. Do, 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 dobra, tu i tu jest wyjście ten, tędy. O, sły, słychać strza, strzały. Tak. No, no, no elo i mamy pierwszego kill, killa. A przejdzie, żeby mi tu nic nie zabrał. O, mu, mój, mój się pa, pa, pali. No i po co było tam wła, włazić? Dobra, nieważne. O, autko! Autko bru, brum brum. O, kto, ktoś jest. Po, pozdrawiam. Dawaj. Bip, bip. Bip, bip. No. Ja, jadymy. Tam gościu ma S M G i E P. Dobra. Yy, teraz ta, tak na środek to sobie ustawiam tu. Spo, spoko. Teraz, dobra, no to wyś, wysiadamy. Szczęście moja po, postać umie pływać. Więc ta, taki jest plu, plus. Teraz będzie trzeba by, by, być uważnym na tą wioskę. Lód, albo ktoś zastawił na, na, na nas pół pułapkę. Hura! Kurde. Ale głupia jest mi, miniaturka. Ale w sumie na, nawet już w, du, w DURecorderze nie widziałem ja, jak zmie, zmienić. Ja... Okej. O!
Pra... Ku, kurde, no. Nie, nie powiem przy... Binu. Ta dwój, dwu, dwójka wkuje. No to sobie pojechałem. Dobra. O, tam, tam, tam ktoś się strzela. Mo, może, może nawet z jedynką. Ej, je, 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 jedynka jest to obity, ja, ja chcę mu pomóc. A nie, bo, bo jedynka ma pojazd. No kurde, co jest? A, a ciebie za... A nie, nie mam żadnej sie, siekiery ani patelni, bo, bo bym cię od razu na patelnię wrzucił. To znaczy ośmiu, dziewięciu. Nie, no i no, no jest kilku. Nie. Tfu, co, co ja gadam. No, no, no kto pro, prowadzi? No.